Zdobył już trzydzieści cztery z czterdziestu sześciu szczytów Korony Europy. Od dwa tysiące siedemnastego roku krośnianin Paweł Kolanko realizuje projekt pod hasłem Korona Europy dla miasta Krosna. Tylko w tym roku podróżnik wspiął się na dwanaście szczytów w dwunastu europejskich krajach.
To były szczyty krajów nadbałkańskich, czyli w, w Kosowie, w Grecji, w Czarnogórze, Bośnia, Hercegowina. Udało też mi się polecieć do Hiszpanii, do Norwegii.
W tym roku we wrześniu krośnianin zdobył także najniższy szczyt Korony Europy, Wzgórze Watykańskie. Z kolei w ubiegłym roku stanął na szczycie najwyższej góry naszego kontynentu, Mont Blanc.
Mont Blanc był trudnym szczytem, ponieważ myśmy tam mieli aklimatyzację trzy dni, jeden dzień odpoczynku, dwa dni wchodzenia na górę. Specyficzny szczyt, bo bardzo wysoko, na, na szczycie jest e, o połowę mniej tlenu, można powiedzieć, niż my tutaj oddychamy. Natomiast przez jakiś czas go pamiętałem, ale też pamiętam trudniejsze, znaczy trudniejsze, czy równie trudne szczyty. Projekt Korona Europy dla miasta Krosna trwa od dwa tysiące siedemnastego roku, wtedy zdobyłem pierwszy szczyt. I gdy miałem już kilka szczytów, to wtedy postanowiłem nazwać ten projekt, postanowiłem poszukać firmy wspierające. Poprosiłem też pana prezydenta miasta Krosna o, o, o wsparcie.
W przyszłym roku Paweł Kolanko planuje zdobyć między innymi najwyższe szczyty Danii i Islandii, natomiast Koronę Europy zamierza zdobyć do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.